Halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jailbreak, kolejny odcineczek. Dzisiaj, słuchajcie, w sumie to jest tak troszeczkę z opóźnieniem będziecie to widzieli, ale wszystko się dzieje podczas pierwszego tutaj kwietnia, naszego tutaj prima aprilisowego dnia. Mianowicie Asimo stwierdził, że nas troluje wszystkich i troszeczkę się ten jailbreak zmienił. <laughs> Ogólnie, jeżeli jesteś nowy, to zachęcam cię przyserdecznie do stawienia łapencji oraz subika. Myślę, że jak dobijemy do stu łapek w górę, to będę się naprawdę mega, mega cieszył. A ostatnio nam się to udaje znowu po takich gorszych dniach, więc wierzę w was i dzisiaj. I tak, generalnie jakby pierwszego kwietnia miałem live'a, kto nie był temu tutaj biada, a kto był, to dziękuję jeszcze raz. <laughs> Gdzie właśnie nagle tutaj nas wyrzuciło i naszym oczom tutaj pojawiły się takie jakieś dziwne tutaj różowe, oczorąbne, jakby, nie wiem, niebo, ściany i w ogóle wszystko. Plus kilka takich, powiedzmy, mniejszych easter eggów, o których może nie będę mówił. Natomiast dzisiaj postanowiłem, że sobie troszeczkę nabijemy levelek na policji z racji tego, że jak widzicie mam zaledwie drugi. Na Prisonerze mam piąty. Troszeczkę udało mi się dobić, tak więc stwierdziłem właśnie, że dzisiaj sobie wbijemy w co, co? A dobra, tak piszę, ale, ale nie do mnie. Sobie może ten czat tutaj wezmę, o, schowam. I słuchajcie, yy, właśnie stwierdziłem, że sobie taki nagramy różny odcineczek z łapania złodziei. Yy, jak to w sumie robiłem zazwyczaj. Dzisiaj bez jakichkolwiek przebieranek, po prostu właśnie yy, z okazji tego Prima Aprilis yy, właśnie postanowiłem, że zrobimy sobie taką małą, można powiedzieć, pamiątkę. Jak widzicie, też spoko trafiłem, bo jest dużo kryminalów, aczkolwiek ta liczba się zmniejszyła oczywiście od momentu, jak wbiłem na serwer, ale tutaj już mamy pierwszego ziomeczka, którego chętnie tutaj, o, zaaresztuję. Wyłaź, gościu. Nie wiem, najchętniej bym go tutaj zaaresztował, ale on będzie się cofał, więc muszę go tutaj zatłuc niestety. Zawsze troszkę expa wpadnie, choć te pięć expa to jest tyle co i nic. No ale trudno się mówi, no. Zatrzymać się nie chciał, więc musiałem go tutaj z daleka <laughs> wyeliminować. Mówi się trudno. No okej. Okay. Tutaj, o, Kajtek widzę, że obrabowuje bank. Kajtek tak właściwie. Ja myślę, że kurczę, właśnie nie wiem, czy najpierw czekać na niego tutaj, czy yy, czy podlecieć pod ten bank, ale podlecimy sobie od razu pod ten bank. No, te ściany są po prostu genialne, naprawdę. Ale <laughs> generalnie no, spodziewałem się w sumie, że, że będą tego typu zmiany w Prima Aprilis, ale no tutaj e, nawet podoba mi się szczerze. Dla mnie ten jailbreak mógłby taki zostać, bo czemu by nie? Dobra, czy my tutaj e, coś mamy? Ja się tak rozglądam, lewo, prawo, dobra. Tu się znowu coś dzieje, z tego co widzę. O kurczę, jak tu mi ciężko strasznie jest. Jak to jest jakaś zorganizowana grupa, normalnie. Dobra, widzę, że musimy tutaj e, zdecydowanie, powiedzmy, bardziej ogarnąć temat. Dobra, ja sobie wezmę tutaj też wszystkie te tarcze i tak dalej z, ze słota. Nie wiem, czy to mi się przyda w ogóle. Właśnie jestem ciekawy, czy te wszystkie rzeczy ze słota, czy one są, wiecie, tak dla pizzy, czy jednak one coś dają. To, że mam to ubrane. Wydaje mi się, że to daje tylko jakby no, kwestie wizualne, tak, że wygląd mi się zmienia. Natomiast to mi nie daje, nie wiem, jakiegoś armoru, czy czegokolwiek innego. Ja się tymczasem tutaj rozglądam. Dobra. Myślę, że fajnie byłoby się tak zemścić na nich. Oni prawdopodobnie bank obrabowują. Kurczę, jak to jest ciężko dzisiaj. Jak tu jest ciężko. To jest jakaś zorganizowana grupa dosłownie. <laughs> Ja nie wiem, co się dzisiaj dzieje. Dobra. Weźmy sobie może... Yy, zmieńmy to wszystko. To, co my tu mamy. Weźmy sobie na przykład, wyjdźmy stąd. I za chwilę sobie gdzieś tutaj podlecimy. Dobra, ktoś mi tutaj helikopterek yy, sobie ukradł. No, <laughs> to nie wróży nic dobrego. Dobra. O, tu mamy ziomeczka, halo. <laughs> I dwieście cashu zarobione. Całkiem spoko. Ej, ktoś był jeszcze? Chyba tak. Albo może on go dobił po prostu. W sumie niepotrzebnie. E, tak patrzę, czy jest ktoś, ktoś tutaj może w kanałach. Teraz też będzie łatwiej, teoretycznie przynajmniej, e, uciekać. Z racji tego, że e, jest nowa właśnie ucieczka z więzienia. Kurczę, powiem wam szczerze, że odkąd... Czekajcie, czy to ktoś znajomy? <laughs> O nie, to jest kombajn. Dobra. Czy go zaresztujemy, czy nie? Czy go... O nie! Ja tutaj się zastanawiam, czy go zaresztować. On tutaj ogień dosłownie. <laughs> Ogień odpalił. No nieźle. Dobra, już wiem, że następny raz zero litości. Ja tak się zastanawiam, mówię, kombajn, kurczę. Dobra mordka, może go zostawić, <laughs> a on odpalił tutaj shotguna w moim kierunku i mi tutaj zaciukał. Jak widzicie, dzisiaj dużo się dzieje. Dużo deadów, chyba rekordowa liczba.
Często się to kończyło tak, że po prostu nie było no, kogo e, tutaj łapać, a dzisiaj z kolei jest dużo osób do łapania i równie dużo deadów zaliczam. No ale ciężko jest samemu, co nie? Nie ukrywam, że jest tutaj ciężko. Okej, podlecę sobie może powiedzmy coś w tym kierunku bardziej. I w kierunku muzeum widzieliśmy tutaj na e, właśnie u nas w prawym dolnym rogu, że jest on obrabowywany w tym momencie. Więc ja myślę, że strolujemy może tutaj ich i czekajcie, zalokujemy ten pojazd, wyjdziemy sobie z niego. A nie mogę go tutaj zalokować, a to nawet nie wiedziałem, to nieźle. Ale wyjdźmy sobie, o, tutaj staniemy w tym miejscu. <laughs> Jak taki nubek typowy, słuchajcie, e, przy kampie i poczekam sobie właśnie na, e, na kogoś. I czy oni tutaj w ogóle mają zamiar wyjść, czy nie? Tak sprawdzam, to za dużo osób w tym muzeum nie ma. Teraz pytanie, z której strony on wyjdzie. Bym się nie zdziwił, jak to jest tylko jeden ziomeczek i on jakby no <laughs> nie ma jak wyjść. Dobra, tutaj nic nie ma. Albo może on już nawet ukradł to, co miał i wyszedł sobie. W ogóle właśnie to, to mnie strasznie zastanawia, bo ja na przykład grając czy na streamach, czy coś, bardzo lubię na muzeum lecieć, ale na, na tych publikach to naprawdę yy, no kiepsko to wygląda. To nieźle się jeszcze tutaj <laughs> zbagowałem. Okej, więc lecimy sobie dalej, no. Bez zbędnego przedłużania. O, ktoś tutaj jedzie. Ktoś tutaj jedzie. Kogo my tu mamy? Poczekajmy w sumie, aż wyjdzie z samochodu. Dobra. Nie wiem, czy zdążę za nim. Trochę zlamiłem, mogłem poczekać, ale nie sądziłem... Ojejciu. Ale nie sądziłem, że on tutaj od razu tak wleci z buta. Takie jeszcze tutaj pójdziemy sobie na malutkie zwiady. O! I tu mamy ziomeczka. Siema, siema. Dobra, to poskakał. <laughs> To poskakał nam tutaj ziomeczek. Powinien wyjść co najmniej jeszcze jeden w sumie. Tak mi się wydaje, no bo sam tych, w sumie on sam mógłby też to dźwignię ogarnąć, ale niech będzie, że damy uciec ewentualnie temu ziomeczkowi. O, i tu mamy kolejnego typiarza. Trochę minus jest taki, że nie wziąłem shotguna, zapomniałem, szczerze mówiąc. Dobra, już chyba wiem, co, co trzeba robić. Do bazy kryminalców się udajmy. Ojej, tutaj coś się dzieje na tej pustyni. No okej.
Najpierw mu tutaj zablokujemy jedną drogę. Ja sobie szybko wezmę shotguna w razie jakby on odpalił jakieś tutaj, wiecie, jakieś pociski w moim kierunku. Halo, dzień dobry. <laughs> To nieźle. dwieście cashu. Siema, gościu. Ojojoj. Czy to nie jest jeden z tych ziomeczków, który mi tam wtedy... Jasne, że to jest ten tysiąc osiemset, spoko. To jest właśnie jeden z tych ziomeczków, który w tej grupie tam działał, więc jak najbardziej spoko, że udało się go tutaj złapać. I co? Słuchajcie, udało nam się w sumie ponad dwa tysiące z tego, co dobrze widzę, e, ogarnąć. Spoko całkiem. Dobra, sobie może, o, przesiądę się na miejsce drivera. I sobie wylecimy stąd. Tu jest ktoś wojskowy. Nie zdziwi się, jak to jest kombajn. Jak to jest kombajn, to przystępujemy do akcji. I to nie jest kombajn. To niezły koleś. Dobra, on sobie może postrzelać. A kogo my tutaj mamy z kolei? To nie jest jakiś prison... Nie, to nie jest prisoner, widzę odznakę. Ale tam jest chyba gdzieś prisoner. Dobra, weźmy tutaj, zbejtujmy. <laughs> Kombajn jest w banku, słuchajcie. I tutaj nikogo nie ma w sumie. Chyba. Więc mi się wydawało. Najwyraźniej. Czy to jest T-Rex? Tak, to jest T-Rex. Tego skina to ja z daleka poznam. Yy... Czy ja tutaj zdążę w ogóle... Czekajcie, tu mamy bank. Słuchajcie, to będzie najbardziej nubski napad ever, ale trudno się mówi. Wiecie, nadal się nie, nie, nie ten, yy, nie nauczyłem, żeby z tego U F O wychodzić normalnie. Ojej, oj. Tu już widzę, że któryś z policjantów dednął. O, siema kombajn. Jest, jest rewanż na kombajnie, dobra. <laughs> Myślę, że umarłem tutaj. Już wiecie, spełniony. Dobra. I tym akcentem będę kończył. A ten odcineczek. Dzięki tutaj, że byliście. Trzymajcie się. Cześć.